To może teraz Zbyszek.
Nie, to bardziej pasja.
Nie, to jest pasja totalna. Znaczy, myślę, że tutaj mogę mówić w imieniu naszym wspólnym, że to
No tak. O błaznach możesz powiedzieć, to jest film o tym, prawda?
tak, Błazny są filmem o aktorstwie. To jest, bo też pokazują, że to jest taki przewrotny tytuł, Błazny, bo bardzo często o nas się mówi, prawda, że to tacy aktorzy, to tacy pajace, takie komedianci, pajace, frajerzy, tacy właśnie błazny.
Komedianci.
Ja pamiętam, no właśnie jak grałam Anię z Zielonego Wzgórza, gdzie miałam 23 lata i dawałam radę, grając dwa spektakle pod rząd, Anię rano dla dzieci, czyli 2 razy po 3 godziny, czyli 6 godzin bardzo trudnych układów tanecznych, bo tam były też bardzo skomplikowane choreografie, piosenki, no i granie dziewczynki straumatyzowanej, rudej, która, prawda, jest sierotą i bardzo taka emocjonalna. Więc dwa spektakle pod rząd, a wieczorem Antygona. Więc 8 godzin na scenie. I pamiętam, jak po Ani z Zielonego Wzgórza podpisywałam dzieciom takie swoje wizerunki, zdjęcia. To były moje pierwsze autografy, które rozdawałam. Tak zarządził pan dyrektor. No i po spektaklu siedziałam i te dzieci w foyer przychodziły z tymi zdjęciami moimi i ja im je podpisywałam. I pamiętam, jak właśnie podeszła do mnie taka pani nauczycielka i tak stała z boku i mówi: wy to macie fajny zawód, potańczycie, pośpiewacie i do kasy. I po prostu, a ja ledwo, mając 23 lata, ledwo się na nogach trzymałam po tych dwóch przedstawieniach. Każdy zawód jest trudny, to broń Boże, nie tak, że ja tu wyróżniam, że nasz zawód jest szczególnie trudny, ale nie jest łatwy i nie jest zabawą, jest naprawdę pięknym zawodem, ale bardzo też często wyniszczającym naszą psychikę, bo my przecież gramy na naszych emocjach. Często tak trudne tematy, tak ciężkie, od których każdy by chciał uciec, a my właśnie marzymy o tym, żeby dostać taką rolę, gdzie będę mogła zagrać to, czego bym w życiu na pewno nie chciała. Ale jesteśmy nośnikami tych najtrudniejszych emocji często, a jeszcze jak się ma takie zadanie od taty, bądź, a nie graj, no to czasami naprawdę nie jest łatwo i dobrze, że są te szkoły, które nas uczą zapalać czerwoną lampkę. Stój, ty jesteś, grasz tę rolę, a nie jesteś nią, żeby nie zwariować, prawda, i nie dać się ponieść tym emocjom, nie uwierzyć, że to jest naszym udziałem.
A jak u ciebie wygląda przygotowywanie się do roli?
To bardzo różnie, to też może Zbyszek o tym opowie. Bardzo różnie, to zależy od materiału, zależy od tego, czy to jest teatr, czy to jest film, czy mamy w teatrze od 2-3 miesiące, chociaż czasami w trybie bardzo szybkim się robi, tak, albo więcej, jak u Krystiana Lupy, to i pół roku trwają próby.
Więcej albo więcej.
W filmie często gra się bez prób. Jest oczywiście spotkanie, czytanie scenariusza, opowiedzenie sobie o relacjach, o czym to jest i później wchodzimy na plan. I jakby różnica polega na tym, że w teatrze mamy wypracowane te wszystkie emocje, powtarzamy je czasami 500 razy, kiedy spektakl gramy tyle, ale najczęściej to jest tam od 50 do 200-300 razy się gra spektakl przez ileś lat. No a w filmie to, co zagramy, gramy raz i to zostaje już na zawsze. Spektakl po tych 150 razach zejdzie z afisza, już będzie tylko wspomnieniem, a film zostanie na zawsze, chociaż my zagraliśmy tylko raz. No może parę dubli, więc troszkę więcej. Bardzo różnie. To jest tak, że i to pewnie Zbyszek potwierdzi, że otwiera się scenariusz, czyta się rolę i już się czuje, już wszystko wibruje gdzieś, już wiem co chcę, jak chcę to powiedzieć. A jest czasami tak, że czytam i ta postać jest dla mnie taką białą kartą, nie wiem o niej nic. Zaczynam sobie wymyślać z partnerami scenicznymi czy filmowymi, z reżyserem i czasami do końca jest jakaś niepewność, coś sobie nabudowaliśmy, ponieważ nie przychodzi to od razu, no to zaczyna się od kostiumu, od tego, że na przykład wymyślam sobie, że będę kręciła włosy jako ta postać, że ona ma taki tik, albo że coś, że mówi jakoś specyficznie, albo że chodzi, czy garbi się, czy nie. I czasami tak sztucznie narzucone, jakieś wymyślone rzeczy w pewnym momencie zaczynają pracować na to, że się coś zaczyna automatycznie pojawiać i bardzo różnie to przychodzi. Czasami jest tak, że chcemy dużo wiedzieć o postaci, a czasami chcemy intuicyjnie ją prowadzić, bo w życiu często reagujemy i postępujemy intuicyjnie, nie zastanawiając się, dlaczego tak robimy. I ja na przykład mam tak, że nie zawsze chcę wszystko wiedzieć o tej postaci, o jej reakcjach.
Tu może Zbyszek.